Cześć, tu Karolina Pytlarz, kanał fanaberriess. Dzisiaj chciałam Wam pokazać album, album warsztatowy, yy, które poprowadzę <laughs> w Łodzi. Współorganizatorem tych warsztatów jest Margaret i użyłam do niego kolekcji Breeze of Dreams, yy, ale również właśnie yy, kolekcji Summertime i połączenie tych kolekcji właśnie stworzyło mi to, stworzyło mi nazwę Rajski Sekretnik, ponieważ właśnie zielenie tutaj z tej kolekcji kojarzą mi się z takim, z taką tajemniczością, tajemniczym ogrodem, a tutaj właśnie na tych stronach jest taki, taka rajska wyspa właśnie otoczona bujnym, zielonym lasem. No i tak jak myślałam właśnie, jak nazwać ten warsztat, to wyszło mi Rajski Sekretnik. I tutaj na okładce jest motyl, motyl H D F, właśnie też Margaret. Są też tekturki listki i tutaj kwiatuszek z dodatków do tej kolekcji Breeze of Dreams. Pierwsze właśnie kwiatuszki, które, tak mi się wydaje, trochę zrobiły furorę w takim rynku papierowym, że właśnie można sobie złożyć z wyciętych elementów kwiat, który właśnie daje nam tutaj taki fajny efekt trzy D. Więc tak, i tutaj jak widzicie mieni się na okładce pasta brokatowa, którą sami stworzymy podczas tych warsztatów. Tak samo tutaj na, na skrzydłach jest nałożona pasta, jest, są tutaj media Finabar, farby akrylowe, brokat, jak widzicie, tutaj tak obracam, bo to się tak <laughs> fajnie mieni i jak się to trzyma w rękach, to nie sposób po prostu się powstrzymać od tego. Tutaj jest tuszem po, po płótnie przeciągnięte przez maskę, błyszczy się też od, od farb i wosków. Tutaj z tyłu również troszkę maski przeciągnęłam i ten motyl ściąga się, jest tutaj na magnes. Z tyłu też jest oczywiście oklejone. I tutaj po otwarciu i rozwiązaniu wstążek Żyj pełną piersią pojawia nam się napis Żyj pełną piersią. Tutaj też jest troszkę Przeciągnięte przez maskę i tutaj pięknie taki kobiecy akcent właśnie nam daje. Też ta maska jest taka delikatna i, i daje nam taki fajny, romantyczny akcent tutaj w tym albumie. I album otwiera się do góry i do dołu. U góry jest mata, mata na zdjęcie. Tutaj też jest papier, papier moczony, <laughs> gotowany w Color Glow w proszkach z trzynaście art. I tutaj są takie małe, słodkie tagusie, na których można sobie coś zanotować. Album można, i tutaj jak widzicie też wszystko się pięknie błyszczy. I na, na dół również jest kieszonka, też są małe tagi, które tutaj właśnie są w kolekcji i właśnie aż się proszą, żeby coś na nich napisać, żeby ich użyć właśnie do takich małych kieszonek. I są też napisy, które można też sobie jeszcze gdzieś dodatkowo, znaczy napisy są takie tagi, coś a la tagusie, <laughs> że można pod zdjęcie sobie dokleić. I album właśnie może służyć jako taki jakby pamiętnik z podróży, a też można go wykorzystać jako album po prostu i w miejscach na notatki po prostu wkleić sobie zdjęcia, bo nawet tutaj właśnie na tych, na tych tagach też jakieś mniejsze zdjęcie, czy tutaj z tyłu również się zmieści. Tutaj maty są przygotowane na zdjęcia siedem na siedem centymetrów, kwadratowe. Użyłam też napisów z tej kolekcji Rób to, co kochasz i tutaj też są też takie mini tagusie. Rozcięłam tutaj papier i, i włożyłam tagi. Tutaj jest, tutaj jest wodospad na parę zdjęć i wykorzystałam właśnie tutaj motyw kamieni z kolekcji. Tutaj są maty na zdjęcia i właśnie pojawia nam się, są w ogóle w albumie są dwie karty tylko i tutaj takie właśnie miejsce na, na notatki. I cała magia właśnie jest tutaj w, w tych stronach właśnie pomiędzy, które są otwierane na magnes. Są elementy pop-up.
I właśnie też są ozdobione troszkę pastą przeciągniętą przez maski, mchem, kwiatami, więc taki no po otwarciu jest taki efekt wow właśnie tego morskiego klimatu. Urzeczywistnij swoje marzenie. Tutaj też jest przez maskę przeciągnięte właśnie tą brokatową i jest takie miejsce na notatki, właśnie strony pokolorowane Color Glow, które będziecie mieć w kicie przygotowane. Można tutaj wklejać zdjęcia, można sobie ponotować jakieś właśnie wspomnienia czy ciekawe historie z jakiegoś zdarzenia, wakacji, zależy do czego użyjecie tego albumu. I tutaj kolejna strona, również na magnes, również elementy pop-up i tutaj też maty na zdjęcia. Nie chciałam robić tutaj zamieszania, wkleiłam, ja sobie wkleiłam maty siedem na siedem na takie zdjęcia, ale również właśnie mogą się tutaj znaleźć maty dziewięć na trzynaście, czy właśnie jakiś, jakiś wasz ulubiony rozmiar. I tutaj kolejne właśnie takie tajemnicze, tajemnicza skrytka. Właśnie z tym wycięciem tutaj pojawia nam się rajski obraz, którego tutaj nie chciałam zasłaniać, jest taki piękny. I również tutaj oczywiście można wkleić sobie zdjęcia, jak ktoś będzie chciał. To jest nasze miejsce. Tutaj jest też syrenka, która nam tutaj lekko odstaje. Nie chciałam, żeby to tutaj robiło grubość, ale właśnie taka, tu jest ten cały jakby <laughs> moja myśl, że jest, przedzieramy się przez taką dżunglę i po prze, odsunięciu ostatnich liści pojawia nam się taki właśnie rajski obraz. Także ja tutaj, <laughs> jak widzicie, moja wyobraźnia jest ogromna. <laughs> Ale właśnie tak na, na warsztacie nauczycie się, spróbuję, możecie spróbować sobie obić płótnem, przymocować tutaj, nauczyć się mocować do grzbiet i też właśnie mocować magnesy, czy robić elementy pop-up. No i przede wszystkim właśnie nauczycie się tutaj Mieszać media, łączyć wszystko ze sobą, żeby to wyglądało właśnie wszystko spójnie. Album mógłby być też tak, też by to, yy, też by się to trzymało, ale myślę, że ta wstążka yy, tutaj dodaje nam fajnego efektu. I tak prezentuje się album. Zapraszam Was serdecznie w maju na, do Łodzi na wspólny, kreatywny czas. Mam nadzieję, że spotkamy się również też poza warsztatem. Także tak się prezentuje album. Mam nadzieję, że zaciekawił Was i spotkamy się w maju w Łodzi. Do zobaczenia.